Dzień dobry, kochane dzieci. Witajcie na lekcji rytmiki. Na dzisiejszej lekcji zajmiemy się dalszym utrwaleniem materiału z klasy pierwszej. Proszę popatrzcie na ćwiczenie. Ćwiczenie pierwsze dotyczy szkolnych nutek, czyli inaczej wartości rytmicznych, które poznaliśmy w klasie pierwszej. Będziemy również powtarzać, jakie są zależności między tymi wartościami a miarami, w których one występują lub też brzmią przez daną ilość miar. Miarą taktu, jak już wspomnieliśmy sobie na poprzedniej lekcji, jest ćwierćnuta. Czyli będziemy wszystko sprowadzać właśnie do tej ćwierćnuty. Ćwierćnuta, którą porównywaliśmy sobie do takiej jedynaczki zamieszkującej jeden pokój, zajmuje właśnie całą miarę taktu. A szesnastki, grupa czterech szesnastek, którą nazywamy szesnasteczki, również zajmuje całą miarę taktu, ale tych nutek jest cztery, czyli cztery szesnastki są umieszczone w jednej mierze. W jednej mierze również znajdują się dwie ósemki, na które mówimy po dwie na rytmice. Po dwie, po dwie. W jednej mierze są dwie, jak wynika ze słów piosenki, do której za chwilkę przejdziemy. Ćwierć, ćwierć, bez pary jest ta ćwierćnuta, ponieważ, jak już wcześniej wspomniałam, jest taką jedynaczką mieszkającą w, w jednym pokoju. Półnuta brzmi przez dwie miary taktu, czyli zajmuje tak jakby dwa pokoje. Posłuchajcie. Brzmi przez dwie miary taktu. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. A cała nuta brzmi przez cztery miary taktu. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Tak? I sięgniemy teraz do zbiorku piosenek, z którego korzystaliśmy przez cały rok i będziemy jeszcze korzystać przez następne dwa lata. Zbiorek jest zatytułowany Kapelusz Magika. Są to piosenki edukacyjne do rytmiki w klasie od klasy pierwszej do klasy trzeciej szkoły muzycznej pierwszego stopnia. Tak, i piosenka zatytułowana Szkolne nutki, która odpowiada dzisiejszemu tematowi zajęć.
Szesnasteczki, szesnasteczki, cztery w jednej mierze, po dwie, po dwie, w jednej mierze są dwie, ćwierć, ćwierć, bez pary, a długa w dwie miary, ćwierć, ćwierć, bez pary, a długa w dwie miary. Szesnasteczki, szesnasteczki, cztery w jednej mierze, po dwie, po dwie, w jednej mierze są dwie, ćwierć, ćwierć, bez pary, a cała nuta brzmi przez cztery miary. Tak, i popatrzymy jeszcze tutaj na tekst. Możecie sobie a poprosić kogoś, żeby przepisał. Szesnasteczki, szesnasteczki, cztery w jednej mierze, po dwie, po dwie, w jednej mierze są dwie, ćwierć, ćwierć, bez pary, a długa w dwie miary, ćwierć, ćwierć, bez pary, a długa w dwie miary. Szesnasteczki, szesnasteczki, cztery w jednej mierze, po dwie, po dwie, w jednej mierze są dwie, ćwierć, ćwierć, bez pary, a cała nuta brzmi przez cztery miary, ćwierć, ćwierć, bez pary, a cała nuta brzmi przez cztery miary. I teraz dzięki słowom tej piosenki i w ogóle całej kompozycji myślę, że będziecie potrafili odpowiedzieć na pytania, które mogą się pojawić na przykład w jakimś teście na samym początku drugiej klasy. Ile szesnastek mieści się w jednej mierze? I odpowiadamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczywiście. Ile ósemek mieści się w jednej mierze taktu? Dwie. Przez ile miar taktu brzmi półnuta? Raz, dwa. Przez dwie. Przez ile miar taktu brzmi cała nuta? Raz, dwa, trzy, cztery. Przez cztery. A która nuta jest miarą taktu?
Ćwierć nuta. A ile ona miar zajmuje? Jedną. Tak? Jest bez pary. Ćwierć, ćwierć, bez pary. Ćwierć, ćwierć, bez pary to znaczy, że nie ma w tej jednej mierze już żadnej innej nutki. Zajmuje cały pokój, całą nutę. Przyrównywaliśmy miarę do pokoju. Teraz już powolutku, powolutku będziemy z tych takich określeń bardzo dziecięcych się wycofywać, bo już jesteście coraz wprawniejsi, coraz mądrzejsi, materiał się utrwala. Proszę przepisać sobie lekcję i zapraszam do zaśpiewania piosenki. Szesnasteczki, szesnasteczki, cztery w jednej mierze, po dwie, po dwie, w jednej mierze są dwie, ćwierć, ćwierć, bez pary, a długa w dwie miary, ćwierć, ćwierć, bez pary, a długa w dwie miary. Szesnasteczki, szesnasteczki, cztery w jednej mierze, po dwie, po dwie, w jednej mierze są dwie, ćwierć, ćwierć, bez pary, a cała nuta brzmi przez cztery miary, ćwierć, ćwierć, bez pary, a cała nuta brzmi przez cztery miary. Tak. I jeszcze na dzisiejszej lekcji proszę, żebyście sobie, tak jak ostatnio, otworzyli książkę na stronie szóstej. Mamy tutaj temat rytmiczny w metrum. Odczytajcie. Tak, trzy czwarte. Najpierw może wykonamy go sobie, nazywając wartości. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Po dwie, po dwie, po dwie. Ćwierć, ćwierć, ćwierć. Szesnasteczki po dwie, po dwie, ćwierć, ćwierć, ćwierć.
Tak, i okazuje się, że w tym ćwiczeniu są jakieś błędy. Trzeba będzie posłuchać poszczególnych taktów i je poprawić. O, i tutaj już mamy pieska. On się przygotował do wykonania pierwszego taktu. Patrzymy, <clears throat> a piesek nam wykona ten takt poprawnie, tak jak on powinien brzmieć. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Piesku, piesku, jakie tam były wartości? On nam tutaj zaraz wyszczeka, wychałczy. Powiedział, że były szesnastki na początku. Grupa czterech szesnastek, czyli szesnasteczki po dwie ćwierci. Szesnasteczki po dwie ćwierć. I od razu wpisujemy liczenie. Cyfrę zapisujemy nad pierwszą szesnastką i kto pamięta? Myślę, że wszyscy wiedzą, że nad trzecią. I potem to już jest łatwe. Dwa i trzy i. Tak. Teraz dla odmiany kotek nam poda poprawną odpowiedź do taktu drugiego. Pierwszy był szesnasteczki po dwie ćwierć, a drugi? Myślę, że chyba wszyscy już wiedzą. Kotku, kotku, co było w drugim takcie? Po dwie, po dwie ćwierć. I zapisujemy sobie. Raz i dwa i trzy i. Tak, a teraz poprosimy konika.
Żeby wykonał takt trzeci. Tu jeszcze dopisałam. Co dopisałam? Kto potrafi określić? Kreskę taktową, oczywiście. Tak. Konik nam będzie wykonywał poprawnie takt trzeci. Uwaga! W pierwszym było szesnasteczki po dwie ćwierć, potem było po dwie, po dwie ćwierć i koniku, koniku, co nam zagrałeś? Jaki rytm był? Może wy już wiecie. Były szesnastki na samym początku w pierwszej mierze. W drugiej mierze taktu również były grane szesnastki i w trzeciej mierze taktu zostały dwie ósemki. I podpisujemy liczenie raz i dwa i trzy i. Takt trzymiarowy, w pierwszej mierze cztery szesnastki, w drugiej mierze cztery szesnastki, w trzeciej mierze dwie ósemki. Kto teraz? O, teraz wielki pies Bernardyn przyszedł nam tutaj z pomocą do taktu trzeciego. Czyli w pierwszym były szesnasteczki po dwie ćwierć, potem po dwie, po dwie ćwierć, w trzecim szesnasteczki, szesnasteczki po dwie, a w czwartym, a w czwartym piesku, piesku, co nam grałeś? Grałem wam ćwierćnutę i półnutę, czyli ćwierć długa. I na końcu oczywiście piszemy co, jak się to nazywa? Znak zakończenia. Tak. W pierwszej mierze taktu czwartego była grana ćwierćnuta i w mierze drugiej i trzeciej, przez miarę drugą i trzecią brzmiała półnuta. Wypełniała półnuta drugą i trzecią miarę ostatniego taktu.
No i spróbujemy wykonać z liczeniem. Bardzo proszę, żebyście sobie to zrobili na zadanie domowe. Wykonujemy ten temat rytmiczny z liczeniem. O. Tak jak Dinuś. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz i dwa i trzy i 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 raz i dwa i trzy. I. Tak to powinno być wykonane. Bardzo serdecznie dziękujemy całej klasie za piękną pracę, Dinusiowi za wykonanie tematu rytmicznego. Jeszcze, jeszcze tu widzę, że może nie do końca widać tę belkę tutaj. O, jedną i drugą. Jeszcze tak podkreślę, żeby było widać. Ponieważ ósemki zapisujemy pod czym? Jak się nazywa to? Wszyscy mówią, że kreska, ale to nie jest kreska, to jest belka. To jest kreska taktowa. Kreska oddzielająca poszczególne takty nazywa się kreską taktową, a belką nazywamy linię, pod którą, pod którą zapisujemy ósemki. I ósemki zapisujemy pod jedną belką, a szesnastki zapisujemy pod dwiema belkami. Powtórzcie. Ósemki zapisujemy pod jedną belką, szesnastki zapisujemy pod dwiema belkami. Tak. Serdecznie wszystkim dziękuję za dzisiejszą lekcję. Do widzenia.